Dobra, chyba jest.
Ciary mam na ciele, że aż nie wiem, co się robi. Takie ciary mam na ciele, że aż nie wiem, co się robi. To tak nowy B M wchodzi, Space Ghost Purp. Najpierw czarnym bogiem był, później A$AP Rocky pokazał purpury płyn. Trzęsą bloki, potem ona trzęsie tym. Trzęsą bloki, potem ona trzęsie tym. Space Ghost Purp, najpierw czarnym bogiem był, później A$AP Rocky pokazał purpury płyn.
Lol, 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 X D.
Trzęsą bloki, potem ona trzęsie tym. Trzęsą bloki, potem ona trzęsie wbity tak jak chcę.
Dobra, chyba teraz działa, ja pierdolę.
Moje fity oblał swag, ty oblany z nerwów potem, kiedy ja pachnę Chanel. Duże porcje teraz jem, kiedyś kuksów pierdalałem, kiedyś na Trap House spałem. Teraz wszystko pachnie mi jak papier.
Te, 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 teraz wszystko pachnie mi jak papier. Pa, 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 nawet nie mów do mnie bracie, a duża dupa, duża papa, wszystko razem, a duża burza z małej chmury wyjebałem, a cały lokal skacze. Chodzimy na loże, obserwują nas te twarze. But, but, butla na głośnikach, but, but, butla jest na barze. Kręcimy gruby balet, z fanami zawijam gazę.
Space Ghost Purp, najpierw czarnym bogiem był, później A$AP Rocky pokazał purpury płyn. Trzęsą bloki, potem ona trzęsie tym. Trzęsą bloki, potem ona trzęsie tym.
A mój w ogóle tej nie pokazuje transmisji, co jest tak.
Space Ghost Purp, najpierw czarnym bogiem był, później A$AP Rocky pokazał purpury płyn. Trzęsą bloki, potem ona trzęsie tym. Trzęsą bloki, potem ona trzęsie tym.
To co? Już czas. Dokładnie. Jedziemy.
Chowaj ten bazar, wyjmuj Cartiera. Dawaj na kantor albo jubilera. Samo się pisze, samo wybiera.
Oho, chyba działa.
Baton kolano i nie ma co zbierać. Wygląda jak koka się wali jak ściera. Gasną światła, komin givera. Nikogo nie może rozpoznać kamera. Kraty albo kariera. Dawaj mi tego Cartiera. Dawaj mi tego Cartiera.
Jesteś warta tyle, ile za ciebie zapłacę. Ile za ciebie zapłacę.
Dobra, działa. Ja.
Pęgi na stole basen, o szmaty nie kłócę się z bratem, bo z bratem zarabiam papier, bo z bratem zarabiam papier, bo z bratem zarabiam papier.
Ten streama mi wywaliło. <laughs> X D. Co jest nie tak, ty?
Dawaj madziąkę, bo kurwy są blisko. Szama A dwa, przydrożne bistro. Siwak na dziąsło, testuj to szybko. Patrzę nie pyko, policja się kręci. Podstawieni klienci. Zawijam pakę, bo wiem, co się święci. Wiem, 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 co się święci.
Jezu.
Kilogram prochu, pięć zero pęgi, koka, mefedron, kryształy i tabletki. Wszystko tu znajdziesz od ręki. Co drugi miewa tu lęki, ona mnie kusi na seks. Ja nie mam czasu, bo zarabiam cash. Ej, mój brat wie, co jest pięć. Złoto na szyi, zaciśnięta pięść. To miejska dżungla, a nie rezerwa. Tu krew na zębach, jak dzikie zwierzęta. Co drugi z nas trafi do piekła.
Nie, jestem w szoku, kurwa.
Na kłódkę gęba, wiem kiedy się odezwać.
Wiecie, mi streama wywala
Jesteś warta tyle, ile za ciebie zapłacę. Ile za ciebie zapłacę.
Hop i donatem streamami, mala wszystkim jebane. <laughs> Nie wiem.
Butelki na stole, basen, oszmaty, nie kłócę się z bratem, bo z bratem zarabiam papier, bo z bratem zarabiam papier, bo z bratem zarabiam papier.
<laughs> Nie wiem.
Nocne zasadzki, maski, porachunki od najmłodszych lat. Świat pojebany jak Matrix, nie można ufać nikomu już tak. Dziwne wynalazki, związki, karmi nas chemia, gotuje się mak. Kiedyś dzieliłem te działki, dzisiaj nie muszę, bo robię ten rap.
Co oko nie widzi, to łapie kamera. Znowu skłamała, a miała być szczera. Leci do innych, no mordę wyciera. Dupsko ich boli, patrzą do portfela.
Jesteś warta tyle? Jesteś warta tyle? Jesteś warta tyle? Ile za ciebie zapłacę? Ile za ciebie zapłacę? Butelki na stole, basen, oszmaty, nie kłócę się z bratem, bo z bratem zarabiam papier, bo z bratem zarabiam papier, bo z bratem zarabiam papier.
A, taki Castio, taki what to tego. <clears throat> Ej, no połączyłoby mnie z tym serwerem jebanym. O, wbiłem, dobra. Czekaj, te shadery to ja wypierdolę. Ja poleję, to na shaderach nie będę napierdalał. Wszystkie pojebane to jest. Fajnie, <laughs> Minecraft się go, fuck ja. Jebane shadery. No halo, Minecraft. Chyba szybki restart Minecrafta. Chuj. Kurwa, aż mi jakaś ta butelka strzeliła, co jest, kurwa? <laughs> To nie jeszcze. Antoni Urbaniak, what tego. No nie mogę, coś odjebało w ogóle wcześniej. Ja pierdolę.
敵巡洋艦を撃沈。
Dobra. Może teraz będzie działało.
Ty sprawdź. Coś takiego zrobiłem.
Dobra.
Mordo, chyba czegoś prostszego potrzebujemy.
Prostszego? A to nie ma problemu.
Przechodzą w biznesach, to muszą poczekać. Czas mi ucieka z Filipa Pateka. Keta gruba jak na psach kartoteka. Jak pożar płonie, to znikać nie czekać. Bliknie koperta. Bijem się trzyma w zakrętach. Towar w silniku i weka. W szklance lutnięta limeta Olmeka. Kuk wypieka steka. Na ścianie olejny moneta, kurwa nie tapeta. Kolega wygląda jak Przemek Saleta, blondyna to kurwa Aneta. Wicie bereta, w niej stygnie full metal. Jej typ cały w fejkach, więc płynie jej make-up. Kierunek Nicea, nie kuchnie Ikea, oryginał, a nie zioło w wejpach. Karera to tu jest idea, gotówkę ładuję w daypack. Jej ciało ideał jest piękna, jest naked, cała w olejkach. Francuska Riviera, hajsu tyle, że kuriera zamówię na pick-up. Jak sprane masz dłonie, to kremuj Nivea, ja lecę do Cape Town. O reszcie dowiesz się z neta, nerwowo paląc peta.
Dobra, tworzymy sobie jakieś kluczyki.
Słabo to pewnie wygląda przez okular Gesa.
Okej.
Zresztą, gdzie się tu pchasz, to jest V I P strefa.
Okej. Okay. Dobra, to nic nie daje jakieś tam. Dejsik. Co tam Dejsik?
Towar zamsta, proza kamsta w dupy, każda bijacz. Morda, auta nawet kurwa nie waż się dotykać. Torba, klamka, gołda, sankcja, tańce, diament, brylant. Raperem jest Marcela, gangsterem Andrzej Chyra. Louis, Louis, idź w chuj, zabierz ten teatr.
Co jest?
Wkurwi para, chuj mnie C B A. Wypiję z marakui, drink Verbea. Walker jest w sprawie, zasilam miasto jak Enea.
Sobie kartę graficzną.
Rolex nie kłamie, Porsche nie tanie, a zaczynaliśmy w bramie jak De Gea.
Antuan. Dwa złote. Kasti, kup se kartę graficzną, bo ten komputer chodzi ci jak jak stary brat.
Zawsze pełna apteczka, kawior bieł
<laughs>
Pozdrawiam z rodzinką i Michałkiem.
apteczka. Kwadrat kupiłem, to sama mieszka tam gorąca dwudziestka, radia S K. Jak ma na imię, niech ma Agnieszka.
Dobra, kupimy spokojnie. <laughs>
Gwiazda na masce, nie na zawieszkach. Gram na spadkach, gram na wzrostach, nie gram na resztkach.
E, Dejsik. Y, zgolić to się mogę za pięćdziesiąt złotych.
Czujesz jak pachnie? Balenciaga, Pera Palace, nowy Prada.
Normalnie, za pięćdziesiąt złotych dajesz mi pięćdziesiąt złotych, ja się golę.
Bijam po dwunastej, dalej naga, mówię to wyraźnie. Nalej Aga, Saint Laurent, Prady skoki, Dom Perignon, Victoria Body.
Mamy deal.
Tego Hennessy nie trzeba chłodzić. Co ty kurwa jego mać robisz? Pokażę ci pięćset tysięcy, ten jeden raz dobrze sobie obetnij. Tyle pieniędzy, że Wydział Stołeczny tego nie zmieści.
Aż tak to nie, no bez przesady, no nie.
Sygnet Bulgarii, zielone Kawasaki. Rucham ją tak, że mi sama płaci. Twoja stara szmata. Rata ta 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 ta.
Nie, nie zmieniłem, tylko po prostu chodzi o to, że ten, no nie za tyle, no nie. Szanujmy się. Bez przesady.
Towar zamsta, proza kamsta w dupy, każda Morda auta nawet kurwa nie waż się dotykać.
Ej, dobra, chce ktoś jakieś itemy stąd?
Torba, klamka, gołda, sankcja, tańce, diament, brylant.
Mogę coś tam sypnąć jakieś tym śmieciami, powiedzmy dla mnie.
Raperem jest Marcel, a gangsterem Andrzej Chyra.
Są niepotrzebne one. <clears throat> Robię wszystko, ale nie aż tak, że coś takiego, no nie? Z przesady. Za takie coś to musi być poświęcenie.
Moje C D na odpierdol tak jak nocna pizza. Ty się przy twoim pocisz, no a czyje bardziej śmiga.
Ja ja na łeb już tak, to jeszcze, jeszcze git. O, trzynastkę zrobiłem, nice.
Co jest kurwa Johnny, flow ogarnąłeś w chipsach. Jak dzwoni do mnie siano, lampa świeci się jak Pixar.
To jeszcze przejdzie jako tako.
W niedzielę
Mogę to wyrzucić? Nie, nie mogę.
Gdyby wiedziała o C B, to by nie skakała kuska. A jak skacze ciągle, to chuje i do dupska. Na cztery wersy to mi wystarczy minutka. A wyżej z nią trzy, trzymaj się i buźka. Cały kraj jebie PiS, cały kraj jebie Tuska. Młody zarabia siano, choćbyś miał je
A tutejsi to dopiero jutro. Dzisiaj nie. Dzisiaj już tyle takich, w sensie bez kamerki, bo dzisiaj jestem bez kamerki, tak jutro będę miał na tę kamerkę, będę na ome. Także jutro jak już.
Znowu twoja dupa robi spam, Max on albo Viagra. Dorosłe chłopy wciąż gdzieś walą wiadra. Ziomala, który ciągle coś gotuje tak jak Pascal. Jest bystry w chuj, a wyjebała go dyraska. Chyba już nie pod ziemię, chuj z tym jaka jest prawda. Dalej bez zmian, z byle kim nie zrobię traczka.
A, zlagowało mi w ogóle, ty.
Chodzi o trendy, to na takiej perce byś se wyjebał zęby. Mogę pociąć wersy, lecieć off the top lub siedzieć przy tym, pisać to całą noc. Jeden chuj jak to zrobię, zaraz zagram to live. Żaden kot mi nie straszny, zwinny jak Mickey Mouse. Myślała, że zostanie na pokoju, już ma to raus. Twój skład to węże jak były ziom, co robi bounce. Wszystko mam w chuju when I walk through the town. Każdy typ, co go znam, to jest prostak i ham.
Chuj no. Chyba tyle. Ewidentnie pokazuje, że już tyle.
czterdzieści mieszkać z mamą? Kurwa, chyba mnie już pojebało. Instant hit znaczy fałki Santiago. Mi casa es u casa, kiedy wbija ziomal, ale drzwi zamknięte dla szlory. Się skończy hajs z rapu, to znowu coś zarobię, choćby kurwa przez pomidory. Mam pomysł na korzyść, łeb mam zamknięty, nie próbuj go otworzyć. Ty, pięć koła zysku, ty kurwa gwiazdorzysz. Daj spokój młody, wdech, wydech, napij się wody. Ziom przesadzał, spaliło mu przewody. Finn i Jake też maty chcą przygody. Chcesz wiedzieć jak żyję, to obejrzyj se vlogi. Ujebane buty, ty w życie mi wchodzisz. Trzy godziny temu miałem wyjść ze sesji. Pierwsza dwadzieścia pięć, na samolotowy moda pisze es em eski. Pisz kurwa ile chcesz, to jak teraz żyję, powiedz jak mam nie być wdzięczny. Powiedz jak mam nie wdzięczny kurwa sobie za to, że robiłem wtedy rzeczy bez jebanej przerwy. Flacha jest na stole, chemia jest na stole, wszystko jest na stole, czego chce ta młoda. Nawet moja babcia mówi weź je olej, rób co masz zrobić, bo Na niezdrowia. No i nie chce mi się tak wysłać ciechy. Fazji to wie, trzeba czekać na boksy. No a każdy stąd pojebane priorytety. Psychiczne choroby zbierają To wyjebie ci AirPodsy.
Edejsik, mam w to wywalone, no nie?
Nigdy nie robiłem Busa, bo nie mam podstaw.
Ale chyba tak.
Na TikToku coś tam pierdolą o mnie jebane czopki. Tech fleece po koledze w podjebanych Jordach. Eh, nowe siano, nowy kontakt. La vida loca, suko, tak to wygląda. Koło chuja nowości na stronkach. Ty, dopiero co jadłem na w ręce znowu kromka. Nie, nad który to z wers, ale bardzo bym chciał jeszcze nawijać dalej. Kurwa Santiago, to by mogło być dłuższe. Szkoda, że taki krótki beat wysłałeś. To se kurwa przedłużę. Za drinka chciała oddać mi w naturze. Szlał w jakich setki, czym ty chcesz mnie urzec? Gdzie moja kultura, nie mów o kulturze. Ze mną przenajświętszy dolar, Bella mi amore. Kocham mieć mamonę, a nie dałem dupy w imię monet. Jeden broski jest zielarzem, drugi broski jest doktorem. Trzeci tropikana miesza polski kamień z aperolem. Gruba pijesz co jest grane, ty za drinki płacisz. No a wracasz bez okrągłej, to jest strajk jak laki. Łapię siano w łapy, tak piłem w maki. Santiago rzuca pery, no i toczy
Mam, mam to od miasta, to nerwy za szybkie. Mam to po ojcu, to w D N A syf. Wystarczy ci kurwa browarek na dziwkę. Lekkie tornado, rozporek jest ich. U was w ekipie to słabe jest krycie, bo na komendzie to wystarczy trik. Dziwko wskoczyłem już wyżej o ligę lub dwie. Nikt już nie powie mi nic. Podłóż mi nogę, dla mnie to jest mały deszczyk. Mama nie ma grosza, ty spłukałeś się na outfit. Chcieli mi narzucić, że mam wstydzić się za teksty. Czołgasz się za mną, a ja zwiększam dystans. Że same się odcięły, siemano bez pozdro. Schylasz się podrobne, ja sięgam po mistrzostwo. Nogi się ugięły, a moje chcesz podciąć. Stoisz bity w konkret, czekasz aż cię pożrą. Siemano i pozdro, wyszedłem od niej, jeszcze nie zdążyła połknąć. Ledwo jestem w chacie, już dopada mnie samotność. Ale nie płacę, by kukać w automacie i się znowu witam z Polską. Piję więcej niż Bonson, a lepiej się widać. Mimo że uważam, że lepiej się pożegnać, skoro nikt z otoczenia nie szanuje życia.
Siup i chuj, niech będzie tylko o.
Chciałem być tak starsi, nerwica i lęki to jest jedyny rezultat. Rogal o tym mówił, jak zejdzie ci pizda, to se włącz i posłuchaj. Wziąłem na plegary swoje błędy, a kiedyś to nie uniósł mój kompleksów. Cały czas sprint, podłóż mi nogę, ja się nie zatrzymam w miejscu. Cały czas sprint, yeah. sto dwadzieścia, Foki Santiago. Let's go.
Dziwko to Trójmiasto, A nie São Paulo. Budzę się ze ssaną pałą, dzwoni do mnie trapfon. Halo. Lamusiaku, to twój lachociąg dzwoni po to samo co ostatnio. Ja nie mam teraz czasu, idę robić paszport, dziwko paszowon.
No, internet mam niezły, no nie? Cofa jak skurwysyn.
Show must go on, jak nawijał kiedyś gwiazdor.
<laughs>
Mañanos compañeros, dziwko robię pieniądz, przy tym robię pesos, przy tym robię dym, jak twój e-papieros, nowy Larry Flynt, elo, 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 albo Napoleon, berło. Sikam na wasz resort, sikam w twoje benzo, wymyśliłem dress code.
Ja bym chyba na tego. O kurwa, znowu mi wyjebie. Chyba chuj pierdolę, dzisiaj tego live'a nie robię. Styknie, styknie. <clears throat> Jutro zrobię, dzisiaj pierdolę. Dość, starczy. Starczy mi tego. Widzisz, że chciała, bo mało jak miała tak wypierdalać co chwilę. Zrobię jutro i chuj.
Tyle, ile smaków Crunchips. Lorenz. W naszych
Jutro walnę. No, mi się już nie chce.
Twardowska jestem.
Także pozdrawiam na razie. Możesz